Ksiądz Dolindo Ruotolo. Myśli na każdy dzień roku. 18 maja. Maryja jest radością Boga. W niej Bóg składa całe swoje upodobanie, nie tylko dlatego, że jest niepokalaną dziewicą, lecz dlatego, że jest matką Słowa Bożego. Osiąga tę najwyższą godność dzięki swojemu całkowitemu oddaniu. Jej bycie matką to właśnie całkowite oddanie. Akceptując boskie macierzyństwo, Maryja stała się całkowitym oddaniem.